Laudetur Jezus Chrystus. Większość osób sprzeciw wobec reform soborowych, a zwłaszcza z tej reformy liturgii, która nastąpiła po Vaticanum Secundum, kojarzy z rokiem siedemdziesiątym i z osobą arcybiskupa Marcela Lefebvre'a. Prawda jest jednak taka, że ani on nie był jedyny, ani nie był to jakby początek, ten rok siedemdziesiąty. Bowiem w roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym dziewiątym miała miejsce tak zwana interwencja Ottavianiego, o której chciałabym dzisiaj kilka słów powiedzieć. Mamy zatem rok, tak jak powiedziałam, sześćdziesiąty dziewiąty, na kilka miesięcy przed wejściem w życie Konstytucji Apostolskiej Pawła szóstego Missale Romanum, czyli przed tą wielką taką rewolucją liturgiczną, pojawia się tekst, pod którym jest podpisany kardynał Ottaviani i kardynał Baciu wraz z grupą teologów. Powołują się oni jednak także na innych biskupów. I zaraz o tym powiem. Może tylko zaznaczę, że kardynał Baciu, który nie, nie jest to jakoś szczególnie znane nazwisko, to był taki specjalista od języka łacińskiego pracujący w Watykanie, no i cieszący się bardzo dużym prestiżem z racji swojej wiedzy. Rok wcześniej, w styczniu, w roku sześćdziesiątym ósmym, ze stanowiska prefekta Kongregacji Nauki Wiary zrezygnował Alfredo Ottaviani. Mówiło się, że powodem tego był jego wiek, jego problemy ze wzrokiem. Rzeczywiście on się zbliżał osiemdziesiątki i no na pewno zdrowie mu już nie dopisywało. Natomiast osobiście myślę, że powody rezygnacji były, główne powody były inne. Był to jeden z duchownych bardzo krytycznie wypowiadających się w trakcie soboru. Mimo iż po soborze piastował funkcję głowy Kongregacji Nauki Wiary, to po prostu prawdopodobnie nie chciał firmować swoim nazwiskiem tego, co robił Paweł szósty. Tak jak powiedziałam, zrezygnował w styczniu sześćdziesiątego ósmego roku, czyli mniej więcej półtora roku wcześniej, zanim ukazała się ta tak zwana interwencja Ottavianiego. No byłoby to zresztą nie do pomyślenia, żeby działający czy pracujący prefekt kongregacji i będący no, niewątpliwie zawsze najbliż-, jednym z najbliższych współpracowników urzędującego Ojca Świętego, no, wypowiadał się krytycznie na temat podejmowanych przez tegoż działań. Czym jest interwencja? Otóż jest to dokument, który składa się z dwóch części. W pierwszej mamy list, list adresowany do Pawła szóstego i to jest jakby takie wprowadzenie i zapowiedź, co będzie w części drugiej. I ta część druga, czasami można też wyszukać tą interwencję Ottavianiego pod tym właśnie tytułem.
I ona nosi, ona jest zatytułowana Krótka analiza krytyczna Novus Ordo Missae. I dzisiaj chciałabym przedstawić takie podstawowe idee, które w tymże dokumencie są. Tak jak powiedziałam, podpisany był pod tym tekstem kardynał Ottaviani, kardynał Bacciu i grupa teologów, liturgistów i duszpasterzy. Zacznijmy od listu. Pierwszy fragment. Novus Ordo Missae, biorąc pod uwagę elementy nowe i podatne na rozmaite interpretacje, ukryte lub zawarte w sposób domyślny, tak w całości, jak w szczegółach, wyraźnie oddala się od katolickiej teologii mszy świętej. I tutaj mamy, właściwie mogę powiedzieć, że to zdanie jest streszczeniem całości. Natomiast dlatego pozwalam sobie przedstawić Państwu ten dokument, ponieważ chciałabym zachęcić do tego, by Państwo go przeczytali. Bo jest to, można powiedzieć, taka magna carta tradycji katolickiej. To była pierwsza tak poważna i tak konkretna wypowiedź zawierająca no, poszczególne, jakby wymienione błędy związane z tą całą reformą, z nowym kanonem mszy świętej. Drugi fragment. Błagamy gorąco Waszą świątobliwość. W chwili, gdy czystość wiary i jedność Kościoła narażone są przez tak okrutne rozdarcia i rosnące niebezpieczeństwa, które codziennie znajdują odgłos w zasmuconych słowach Ojca nas wszystkich, abyś zechciał nie pozbawiać nas możliwości uciekania się do nieskazitelnego i obfitującego w łaski mszału świętego Piusa Piątego, tak otwarcie sławionego przez waszą świątobliwość i tak głęboko ukochanego i otaczanego czcią przez cały świat katolicki. No my z perspektywy czasu można powiedzieć, że czasami może nam się wydawać, że jesteśmy trochę mądrzejsi. Ja muszę przyznać, że mm, znaczy widzę, że to jest list taki, prawda, o charakterze kurtuazyjnym, mający jakby poprzedzić tę, te, te radykalne wypowiedzi, które znajdujemy potem w analizie. Natomiast to, co jakby z perspektywy wydaje mi się no, takie dość trudne, to jest niestety to, że znajdujemy tutaj prośbę. Prośba rzecz jasna została zignorowana przez Pawła szóstego. Natomiast no, niestety ona może sugerować jakby, że autorzy uważali, że papież ma prawo robić to, co robi, czyli pozbawiać wiernych możliwości uczestnictwa we mszy, której ryt sięga czasów apostolskich. Dlatego dzisiaj na przykład musimy czekać na wypowiedzi takich ludzi jak biskup Athanasius Schneider, żeby oni powiedzieli, że nie, papieżowi nie wolno tak postępować. Nie może odbierać ludziom mszy wszechczasów. Nie ma do tego prawa. Msza, tak samo jak Kościół, nie są własnością sprawującego urząd Piotrowy.
Spójrzmy teraz do samej treści analizy. Teraz będzie zrozumiałe, dlaczego ja w tytule wpisałam kardynała Ottavianiego i biskupów. Tu mamy pierwszy fragment z pierwszego rozdziału. Zwołany w Rzymie w październiku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego siódmego roku synod biskupi miał wypowiedzieć się na temat eksperymentalnego odprawiania tak zwanej mszy normatywnej. Na ogólną liczbę stu osiemdziesięciu siedmiu głosujących wielu wyraziło żywy sprzeciw, czterdziestu trzech głosujących non placet oraz liczne i poważne zastrzeżenia, sześćdziesiąt siedem głosów juxta modum, a czterech wstrzymało się od głosu. No więc jak łatwo, proszę szanownych, policzyć, no to mamy więcej niż połowę biskupów, którzy albo są przeciwko, albo mają niezwykle poważne zastrzeżenia. Czytajmy dalej. Światowe agencje informacyjne mówiły o odrzuceniu proponowanej mszy przez synod, zaś prasa postępowa pominęła to wydarzenie milczeniem. Pewne znane czasopismo przeznaczone dla biskupów i wyrażające ich nauczanie streściło nowy ryt tymi słowami. Pragnie się całkowicie wymazać katolicką teologię mszy świętej. Zbliżamy się w głównych zarysach do teologii protestanckiej, która niszczy ideę mszy jako ofiary. Autorzy kontynuują. Odrzucona przez synod missa normativa, którą dziś się ponownie narzuca w postaci novus ordo missae, nie została poddana pod zbiorowy osąd konferencji biskupich. Zaś lud chrześcijański, szczególnie w krajach misyjnych, nie życzył sobie jakiejkolwiek reformy mszy świętej. Sobór Watykański drugi wyraził wyraźne pragnienie w pięćdziesiątym numerze Konstytucji Sacrosanctum Concilium, by porządek mszy świętej tak przerobić, aby wyraźniej uwidocznić właściwe znaczenie i wzajemny związek poszczególnych części. Zobaczymy, w jaki sposób Novus Ordo odpowiada na te życzenia, po których nie pozostaje rzec można ani śladu. Więc to jest pierwsza istotna rzecz, na którą chciałem zwrócić uwagę, że mieliśmy zbiorowe nie biskupów wobec pomysłów Pawła szóstego. I cóż on zrobił? No po prostu zignorował. Znaczy najpierw sam zwołał synod, bo to była niejako taka doradcza, doradcze ciało, które on sam stworzył, więc najpierw zwołał, a potem zignorował to, co mieli mu do powiedzenia. Niezwykle istotne jest też to, że kardynał Ottaviani i inni autorzy zwracają uwagę, że Paweł szósty nie skonsultował tego z biskupami w ogóle, tak? Z konferencjami episkopatów. Dlaczego? No prawdopodobnie dlatego, że ich opinia byłaby taka sama jak opinia synodu biskupów z sześćdziesiątego siódmego roku, czyli byłoby to wielkie nie dla reformy, którą sobie papież Montini zaplanował.
Przejdźmy do następnego fragmentu. To już będzie w tym filmie ostatni. Natomiast zapowiadam, że będą kolejne odcinki, w których już zajmę się tematami, bo ta cała krótka analiza, ona jest napisana tematycznie. To nie jest tak, że oni wzięli mszał i jakby analizowali różne jego aspekty, tylko skupili się na tematach. I ten temat, który chciałabym teraz podnieść, to jest po prostu kwestia definicji mszy świętej. Autorzy piszą tak. Zacznijmy od definicji mszy świętej. W paragrafie numer siedem, który otwiera drugi rozdział Institutio Generalis, ogólnego wprowadzenia do nowego mszału, zatytułowanym De Structura Missae, znajdujemy następującą definicję. Uczta pańska lub inaczej msza to święte spotkanie albo zgromadzenie ludu Bożego, który jednoczy się pod przewodnictwem kapłana, by celebrować pamiątkę pańską. Dlatego też do każdego zgromadzenia lokalnego kościoła doskonale odnosi się obietnica Chrystusa. Gdzie są dwaj albo trzej zebrani w imię moje, tam jestem pośród nich. No więc widzimy tutaj, tak, już takie protestanckie myślenie o takim, prawda, zgromadzeniu, zborze, prawda, stąd na przykład pewnie bierze się też taki zwyczaj, że księża witają zgromadzonych, tak, czy no nawet biskupi na mszach, chociaż nigdzie, w, prawda, w rytuale nowej mszy wcale tego nie ma, ale już tak się to utarło. Spójrzmy na ciąg dalszy. Definicja mszy została zatem sprowadzona do pojęcia uczty. W Institutio Generalis znajduje się wiele określeń mszy. Są one do przyjęcia relatywnie, ale kiedy używa się ich w oderwaniu i bezwzględnie, jak to ma miejsce, należy je odrzucić. Oto niektóre z nich. Akcja Chrystusa i Ludu Bożego. Uczta Pańska albo msza. Uczta paschalna. Wspólne uczestnictwo w stole Pana. Pamiątka Pańska. Modlitwa eucharystyczna. Liturgia słowa i liturgia eucharystyczna i tym podobne. Twórcy Novus Ordo Missae obsesyjnie kładą nacisk na wieczerzę i pamiątkę, nie zaś na bezkrwawe odnowienie ofiary krzyżowej. No więc jak widzimy, mamy tutaj całe zestawy pojęć, które dzisiaj są już w ogóle powszechnie obecne w rozmaitych tekstach, także ściśle teologicznych, oczywiście w prasie, w mediach katolickich. I zobaczmy, jak z perspektywy możemy na to spojrzeć, jak bardzo to weszło w ludzkie głowy. To tak naprawdę protestanckie, heretyckie myślenie o mszy świętej.
Jakby szanowni na przykład próbowali sobie poszukać w internecie tej oryginalnej wersji tego wprowadzenia do mszału rzymskiego, to to jest prawie niemożliwe. Ja dlatego w dokumentacji umieszczam wszystkie odnośniki, umieszczam też także te cytaty, które szanowni mogli zobaczyć teraz wyświetlone, bo na przykład ta definicja, którą tam widzimy w punkcie siódmym, to ona już jest praktycznie nie do odnalezienia. To jest po prostu, muszę przyznać, że jak tak przygotowuję czasami te filmy i szukam niektórych starszych dokumentów, to widzę, że to jest trochę tak jak u Orwella, że Kościół sam pousuwał takie rzeczy. Bo dla mnie byłoby oczywiste, że to jakby to oryginalne wprowadzenie do mszału, czyli to z roku, prawda, sześćdziesiątego dziewiątego, no ono powinno być łatwo dostępne, a tymczasem wcale tak nie jest. I na przykład jak też popatrzymy po polskich stronach, to tam na przykład jest najnowsza wersja, czyli jeszcze, czyli już z dwudziestego pierwszego wieku, tak, mająca raptem kilka lat. Tak jak powiedziałam, będę jeszcze do tematów z tej interwencji Ottavianiego wracać. Tymczasem dziękuję za obejrzenie tego filmu. Pozdrawiam wszystkich bardzo ciepło i serdecznie. Zapewniam o pamięci w modlitwie z Panem Bogiem.